Jak co miesiąc w Zabawie odbywa się Droga Krzyżowa szlakiem męczeństwa Błogosławionej Karoliny. Jak przekonuje kustosz sanktuarium, ksiądz Zbigniew Szostak, wydarzenie przyciąga wiernych nawet z odleglejszych zakątków Polski.
Jest to wydarzenie, które wydaje mi się wielu rozpoznało jako niezwykły czas dla siebie, żeby przemyśleć, przemodlić wiele życiowych spraw. Świadectwa mówią o łaskach uzdrowienia, doznanych cudów, które potwierdzają pielgrzymi, że Pan Bóg rzeczywiście tutaj daje czas po to, żeby wzrastać, żeby no, przyjąć ten dar łaski, który na tym szlaku męczeństwa jest ofiarowany.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas.
Błogosławiona Karolina się wstawia za nami. Po prostu oręduje w sprawach rodzinnych, takich prostych, zwykłych sprawach, no, trudnych, może beznadziejnych także. Są świadectwa, że właśnie Karolina pomaga. Więc staram się być na tej drodze krzyżowej. Zachęcam osoby, które tu przyjeżdżają, nie żałują, przyjeżdżają kolejny raz i ja też jestem uczestnikiem po raz kolejny tej drogi krzyżowej.
Czciciele błogosławionej Karoliny modlili się także o uzdrowienie.
Przebudził się, Bogu dziękować, tu siedzi już i prosimy Pana i przedstawiennictwo Karolinki i świętego Szarbela o uzdrowienie jego.
Został potrącony przez samochód. Po pięciu tygodniach wyszedł właśnie dzisiaj ze szpitala. Na pewno był na tamtym świecie, bo są takie pewne znaki, które rodzice ich widzieli. Był na pewno na tamtym świecie. Wrócił. Jest. Przyjedziemy tu dziękować.
Parafia jest również zaangażowana w Światowe Dni Młodzieży. Być może pielgrzymujący odwiedzą również sanktuarium w Zabawie.
Wiem, że to miejsce młodej męczennicy na pewno jest wielkim zaproszeniem. Tak od piętnastu lat, każdego osiemnastego, czy to jest lato, czy zima, czy taki dzień jak dzisiaj czwartek, czy, czy świątek, piątek, o piętnastej wyrusza droga krzyżowa spod jej domu, szlakiem męczeństwa, tu przez bramę i przez las półtora kilometra do miejsca męczeństwa i stamtąd wracamy z modlitwą do jej domu z powrotem.